Cześć, tu Konrad. Dzisiaj zrobię sobie i Wam przy okazji kolejną lekcję rysowania. Trochę ćwiczyłem różne kształty, różne elementy w ostatnim tygodniu. Tutaj Wam trochę pokażę i sobie przy okazji też zapiszę tą w statystykach <laughs> te ćwiczenia. Do czego zmierzam? Bo dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak to jest, że z prostych kształtów zbudowany jest świat. Bo te wszystkie rysunki, które Wam tu dzisiaj pokazuję, one składają się generalnie z prostych kształtów, z takich podstawowych, co Wam pokazywałem w pierwszej lekcji. Z jakich tutaj tak, korzystałem z tych kanałów. Wypisałem je sobie, aczkolwiek do końca jeszcze nie wiem, które są najlepsze i które bym polecił. Na pewno ten jest dobry. Homang Drawing. Dobry jest też David Finch i dobry jest Proko. Któryś tu z tych był też dobry, ale jego jeszcze nie do końca ogarnąłem. Ten chyba Richard Smithyman jest dobry, ale nie wiem, dobra, nieważne. W każdym razie dzisiaj porysujemy proste kształty, że i je trochę pokomplikujemy. To znaczy z prostych kształtów wyprowadzimy kształty skomplikowane, tak bym to nazwał. A zatem, kto ma chęć uczestniczyć i popatrzeć, posłuchać, to zapraszam. Ołóweczki naostrzone i lecimy. Zacznę może od tego autka, bardzo wdzięcznego McLaren, zwycięski McLaren z 88 roku, ale on się składa, powiem Wam, z bardzo podstawowych kształtów, naprawdę. Koło to jest walec.
To chyba widać. On jest tutaj zmodyfikowany w ten sposób, że jest oponka, która ma modyfikacja, tak? Prosta figura i ją modyfikujemy, żeby dopasować ją do kształtu. Boki, no to już całkiem walec. Natomiast tutaj jest ta felga tak trochę wgłębiona. No, w każdym razie ma 6. No dobra, to mi trochę nie wyszło. <laughs> Ale w każdym razie mniej więcej o to chodzi. To jest dalej. Korpus. Gdzieś tu miałem rysunek, gdzie próbowałem go narysować, ale mi nie wyszedł. Może go znajdę. Jak go znajdę, to dobrze, jak nie, to nie. W każdym razie... O, jest, dobra. Tu go zacząłem rysować, ale mi się posypała perspektywa, więc go zostawiłem. To jest jakiś inny. Ale do czego zmierzam? Nadwozie, podwozie. Rysowane z bardzo bocznej takiej perspektywy. No więc my zaczniemy sobie od tej bocznej perspektywy, dlatego, żeby Wam pokazać prostotę tej budowy, bo to jest tak. Sidepod jest bardzo prosty, w tamtych czasach były bardzo proste sidepody. To był nosek, tu było to. O, tak wyglądał z boku. A więc z góry ten jego korpus, patrząc z góry, wyglądał tak. Z takiego ukosa moment, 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 moment. Dobra, z ukosa. To było coś takiego. Za wysoko poszedłem.
I nie zmieszczę góry, ale to nieważne. W każdym razie o. Czyli tu kształt taki, tu zwykły prostokąt, zwykły taki prostopadłościan i tu. Patrząc lekko z przodu, to był taki stożek. Tam za kierowcą. I tu sidepody proste. Ale widzicie, to są bardzo proste kształty. Prostopadłościan, stożek. I tutaj taki niby stożko, taki ostrosłup, nie? Ale mamy prosty kształt. Z tego skrzydło. Skrzydło tego McLarena było też bardzo proste. A widzicie, jaki nam ładny kształt wyszedł, nie? To było coś takiego. Tu płat trójkątny, tutaj coś takiego, nie? Już w zawieszenie nie będziemy się bawić, ale to nam pokazuje, jak prosty jest ten samochód w swojej budowie. Tutaj narysowałem jego tylne skrzydło, które składa się dosłownie z płaskich takich elementów, nie? Jeżeli byśmy chcieli rysować głowy, twarze, też wychodzimy od prostych brył. To bardzo fajnie pokazał właśnie ten Homang Drawing jest w tym bardzo dobry, bo aczkolwiek nie wiem, czy z brył nie jest lepszy Proko, ale dobra. Na przykładzie tej pani. Weźmy tą panią tutaj. A nie, czekajcie. Źle, źle, źle. Od głowy zaczniemy, bo głowa jest z bardzo prostego kształtu, mianowicie z kuli. Jest kula. Patrząc z przodu, my tą kulę musimy ściąć.
Powstaje coś takiego. To dzielimy na pół. I jak ją podzielimy na pół, a to patrzymy z przodu, nie? To jest widok z boku, znaczy, to jest bok. To jest to ścięcie. Dzielimy ją sobie na cztery. W tym sektorze jest ucho. I właśnie on, ten Homang, bardzo ciekawą metodę pokazał właśnie tak. Tu jest ten oczodół, oczodół, nosek i o tak, nie? Tu gdzieś chusteczka. I to jest właśnie to, co on tutaj. O te głowy wszystkie wychodziły właśnie z tego planu. No dobra, więc tak. Tutaj było gdzieś oko. Kurczę, nie pamiętam. <laughs> No, ale dobra. I tu tak. No i modyfikujemy lekko. Jeżeli chodzi o... Gdzie ja to mam? To wydaje mi się, że robił Proko, ale głowy nie dam sobie uciąć. Głowa. Tu są różne układy tego człowieka. To samo, tylko z różnych perspektyw. To z dołu i tak lekko z tyłu, to z przodu i z dołu, to z boku i z dołu, nie? Ale o co chodzi? Tu masz kulę, która ma ten kąt, tu masz walec i tu masz resztę ciała, nie? Walec. A, widzicie, zapomniałem otworzyć puszkę. Ja zawsze przygotowuję puszeczkę do picia, żeby pić w czasie rysowania. Ale zapomniałem, dopiero teraz otwieram, żeby sobie pić. Ale dobra. I teraz tak.
Ucho. Ta szczęka. Oko. To jest nosek. Usta są mniej więcej w 1/3. Podbródek. Oczywiście ja to rysuję na szybko i tak jedną ręką trzymam tylko <laughs> telefon i drugą to mi kartka trochę lata, ale o co chodzi? I teraz tak. Tu masz tą szczękę, tu masz ten cały stożek, walec. On jest tu szerszy, tu węższy. Lekko zmodyfikowany, jest tak lekko wygięty, nie? I tu podbródek. Ale zauważcie, że to są prościutkie kształty, nie? O, i to jest z prostego kształtu, z kuli wychodzi tak skomplikowana głowa. Tak samo całe ciało. Jeszcze tylko ciało pokażę i kończę, bo lecę do roboty, nie? Właśnie. To nie był ten Homang, to był ktoś inny. Gdzieś tu miałem jeszcze z prostszej bryły ciało, ale nie widzę. Pewnie tu. Dobra, gdzieś tu pewnie jest. Tak, dobra. Tu jest ciało z najprostszej bryły z możliwych. O tu. A nie, to jeszcze też nie to. Gdzie to było? Czekajcie, bo trochę mi się zrobił bałaganik mały. No nic, nieważne. To jest... W każdym razie. Jeżeli chodzi o to, nie mogę tego znaleźć, ale to mniej więcej tak wyglądało, że był korpus, dłonie. I tak, no to są walce. Wiadomo, że ten walec jest tu szerszy, tu węższy, ale to jest zawsze walec. Masz obojczyki, tu ci wychodzi korpus, a i głowa. Głowa to już o głowie mówiliśmy, nie? Więc głową nie będę się tak bardzo zajmował. W każdym razie tu jest coś, co powoduje, że to ciało możesz skręcić albo go tak, albo go tak, albo go całkiem skosić, obrócić, nie? W każdym razie zaczniemy od prostego.
No właśnie fajne jest też to. No ale dobra, bo tam trochę inaczej. Gdzieś miałem jeszcze jeden rysunek, ale nie widzę go w tej chwili. No dobra, może go znajdę. Ale chcę to nagrać, żeby mieć to za sobą, nie? Te proste kształty. I tu też, o, też stożek, kolano. Łydka jest nieco bardziej skomplikowana, ale z prostego kształtu możesz narysować bardziej skomplikowany. I możesz go tu, tak jak tu ta kobieta jest narysowana w takiej pozycji, tylko że ona jest z czego innego, bo ona jest z takiego układu, że jest tak i tu tak biodro. One są jakoś tak tu rysowane. No i on tu wychodzi już bardziej skomplikowanej, bo udo już ma swój kształt taki, wiecie, nie walcowaty, tylko już nieco wydłużony. Ale biodro samo zachowuje swoją jakby właśnie ten kształt tego biodra przez to wychodzi, nie? No, możesz wtedy ciężar ciała postawić. Czekajcie, bo miałem co innego pokazać. Dłoń mi się nie będziemy zajmować teraz. Dobra, ale miałem pokazać co? Że można też kształtować w ten sposób, że tu, tak, i on tu wychodził, tak. I już komplikuje kształt, nie? Ale nad sylwetką to nad sylwetką się będę jeszcze zastanawiał, natomiast teraz chcę wam pokazać proste ćwiczenie na to, jak się uczyć komplikowania kształtów. Masz zwykły walec, nie? Możesz go wygiąć. Możesz go o tak o podnieść. Tak. Możesz też, jak masz stożek, nie? Też go możesz wygiąć. I wtedy już masz na przykład ogon pieska, nie? Bo masz wygięty stożek. Stożek możesz zrobić tak.
Tak? I już masz kształty, nowe kształty ze starego kształtu. Możesz zamiast stożka zrobić inny kształt podstawy, nie? Możesz właśnie na przykład, o, to pokazywał właśnie któryś z tych kanałów, co wam pokazywałem. Robisz sobie coś takiego. I już masz, powiedzmy, mackę ośmiornicy, nie? Tak? I masz mackę ośmiornicy. Albo cokolwiek innego. To samo robisz z prostopadłościanem. Możesz go wygiąć, albo możesz go właśnie napompować. Tak? Napompować go możesz. O. Rozumiesz, jaki masz teraz kształt? Wypompowany, wygięty. Możesz go skręcić. Nawet skręcić. Jak jest, o, coś takiego. I masz skręcony. Także proste kształty, ale można też lekko modyfikować, tak w sposób dokładać albo odejmować coś, nie? Czyli masz to, możesz coś z niego wyciąć i wtedy masz coś takiego, nie? Że jest wycięty fragment. Nie wiem, czy mi to dobrze wyszło. Chyba nie. <laughs> No dobra, pójdźmy w coś prostego. Możesz taką wycinkę zrobić, nie? I masz wtedy tak lekko ścięty tu od środka. Ale no to właśnie o to chodzi. O to chodzi właśnie w modyfikacji kształtu. Dobra, będziemy ćwiczyć dalej. O, jeszcze dłoń. Dłoń. Dłoń niby też wychodzi z prostych kształtów, ale dłonią się dzisiaj nie będziemy zajmować. No dobra. Co by tu jeszcze? Co by tu jeszcze dzisiaj? Może bym narysował jeszcze tak dla przypomnienia sobie. Czy ja to pokazywałem? A właśnie, no. To jest właśnie z tego, kurczę, też wyjście z twarzą, nie? Głowa tyłem. Walec, który jest skoszony lekko. Tu ta szczęka, ucho.
Jak z tego wyjdziesz? To... Kurczę, już mi się popieprzyło. A, no właśnie. Fajnie jest też od literek wychodzić. Od literek. Lecisz literkę A. I ją sobie. To też są w miarę proste kształty, od których można wychodzić, nie? C jest trochę trudniejszą literą. Właśnie się zgubiłem właśnie w niej. Łatwo tu zgubić perspektywę, ale dobra, jest do ćwiczenia, nie? No dobra. To będę kończył, bo się spieszę do roboty.